Okej, siemanko, z tej strony Enzzi i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku Wiejskiej Przygody. Okej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku i co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj zwiedzimy sobie tą oto górę, która znajduje się tam i spróbujemy dostać się do hobbitów, którzy prawdopodobnie będą mieli dla nas jakieś zadanie do wypełnienia, a tymczasem jestem u kowala, który nadal nie chce ze mną handlować, yy, bo się sprzedał. Okej, tak więc będziemy śmigali na tą górę, tylko yy, nie za bardzo mam pojęcie, jak tam skoczyć, bo no to, to są trochę szczyty, a ja nie mam czym się chyba za bardzo podeprzeć, chociaż, chociaż w sumie mam tutaj trochę drewna. Wiecie co, jeszcze po drodze wywalę sobie parę śmieci, które nie będą mi za bardzo potrzebne. Czyli na przykład złote miecze. O, fuck! Kurczę, ja bym znowu poszedł gdzieś dalej bez żadnego tutaj miecza. E, czekajcie, prawdopodobnie on będzie miał w środku to jakiś workbench. O, właśnie. I teraz tak, co ja chciałem sobie zrobić? Mam plecak i w plecaku będę miał, o, cztery żelaza, czyli jak znalazł. Jeszcze patyki gdzieś tu powinienem mieć. Okej. I zrobimy sobie normalne żelazne miecze, nawet dwa, żeby miał na potem. Okej. Powywalamy sobie jeszcze te śmieci. To mi w ogóle niepotrzebne, zapalniczka mi niepotrzebna. To mi niepotrzebne. Skąd ja mam zapalniczki w ogóle? To też nie, e, to też nie, piwka sobie zostawię, bo to jak najbardziej kiedyś może się przydać. Fajnie zawsze się napić, nie? Wezmę sobie jeszcze plecak, dobra, chyba wszystko. <clears throat> I możemy lecieć na tą górę. W ogóle e, pisaliście w komentarzach, że czemu wyjebałeś tą modyfikację OreSpawn, nie? Bo ona była całkiem spoko i tak dalej. E, słuchajcie, jej nie wyrzuciłem na stałe, to jest y, tylko po to, żebym mógł tutaj polatać sobie po tym świecie normalnie, bo ona trochę bugowała mi tutaj tą modyfikację. I w momencie, kiedy wyjdę stąd, y, z tego świata, normalnie wgram tam tą modyfikację i będziemy dalej po prostu zwiedzać e, rzeczy, które ona będzie nam tutaj tworzyła, nie? W ogóle fuck, się nie ładuje oczanki. O, zaczęły się ładować. I a propos teraz, e, nie wiem, kiedy ten film się pojawi, bo to dzisiaj jest e, aktualnie wtorek i to jest dzień przed moim wyjazdem na I M i po prostu nie będzie mnie cały tydzień, więc znów nie będzie filmów. Dzisiaj spróbuję ponagrywać trochę więcej materiałów, tak na zaś, żeby wam tam... Łole, będzie... O fuck, już chciałem zrobić parkour, ale czy mi się uda tu wskoczyć? Czekać, zrobię sobie zabezpieczenie. Nie, jednak nie. <laughs> Jak w C S już kontrol wciskałem. Eee, co ja mówiłem? Eee, eee, co ja mówiłem?
A, mówiłem to, że teraz przez dłuższy czas właśnie nie będzie filmów. I to dlatego, że mnie też nie będzie i nagrywam na zaś, więc nie wiem, kiedy ten film się wrzuci. I mówię wam to <laughs> dlatego, że nie chcę po prostu znowu, wiecie, takich komentarzy, czemu nie nagrywasz, znowu nas opuściłeś i tak dalej. Więc po prostu wam się tłumaczę, dlaczego tych filmów teraz nie będzie i to nie jest przez to, że się opierdalam i mi się nie chce, tylko właśnie dlatego, że po prostu no nie mam jak. Okej. Tu są jakieś dziwne wieże, chcę tam wejść, zobaczyć co tam... To jest masakra, mój pies wyzywa się z jakimś innym psem. Słyszycie? Dobra, chyba... Nie wiem, czy ją słychać, czy nie. Zamknij ryj! Okej, chyba na nią troszkę wpłynąłem. Już się uciszyła. Jeżeli nie, to zaraz do niej pójdę i, i się skończy zabawa. Fuck, nie mam kilofa. No nie. I co, z czego sobie teraz kilof zrobię, jak ja nie mam? Praktycznie nic. Żelaza też nie mam, bo zużyłem. Hmm, czekajcie, kamień, chociaż gdybym miał to, żeby było coś. Ale kamienia też nie mam. Wiecie co, zrobimy sobie tak. Zrobimy... No zamknij ten ryj, Saba. Zrobimy sobie patyki. I z tego sobie zrobimy drewniany kilof, po czym wykopię ten stone. I w ten sposób będziemy mieli kamienne rzeczy. Nie wiem, czemu zrobiłem dwa w ogóle tutaj te drewniane kilofy, skoro i tak będę wyrzucał, ale niech już będzie. Zejdziemy sobie niżej, bo nie będę przecież tutaj u góry tego <laughs> kładł, bo nie ma nawet jak. Okej, sześć, chyba sześć powinno starczyć. Tak więc skopiemy to, skraftuję sobie i wejdziemy tam do góry na tą wieżę. I chyba nie będę na tą wieżę tutaj wchodził, bo ona jest strasznie wysoka. Równie dobrze mogę wejść tutaj sobie naokoło tam. I tam powinna być jeszcze jedna wieża chyba, nie? Tutaj na mapie widać, że są dokładnie dwie jeszcze. Jest jeszcze jedna po drugiej stronie. Więc ten, ten sposób to... Przez moment już miałem wrażenie, że wiecie, że wykopię sobie ten jeden blok i, i po prostu spadnę na sam dół. <clears throat> Okej, daleko to jeszcze będę miał? A, jeszcze spory kawał. No dobra, skopiemy się na dół, to wiecie co, zrobimy przyspieszenie, jak już będę na dole, tam wejdę gdzieś, to się zobaczymy. No dobra, jesteśmy na dole i spróbujemy z nimi zagadać, czy oni coś tutaj mogą mi powiedzieć. Mm, no, wiem, wiem, że jesteś yy, tym, rycerzem Gondoru, ale... Ale nie o to mi chodzi, słuchaj stary. Ja nie przyszedłem tutaj z tobą rozmawiać o twoich jakichś tutaj... Co to jest? Chcę to. Czekajcie. Beacon of Gondor, to jest... To jest beacon, czyli... Czyli ciekawy jestem, w jaki sposób będę mógł tego użyć.
Bo beacon to jest to, co daje mi efekt jakiś, nie? Jeżeli jestem gdzieś tam w, niedaleko tego i ma pod sobą różne śmieszne rzeczy. Chyba. Nie wiem, co to dokładnie znaczy beacon po, po angielsku, więc nie mogę powiedzieć tutaj tak dokładnie. Ale wiecie co? Znalazłem Mordor chyba. Więc śmigniemy sobie tam. Spróbuję kogoś jeszcze utłuc, tak żeby może w końcu ten pieprzony kowal chciał ze mną rozmawiać, bo póki co to on strasznie mi tej grymasi. Zaczyna trochę gwiazdorzyć. Więc jest słabo. Czekajcie, może wezmę sobie owce poubijam. Wezmę sobie trochę wełny i będę mógł sobie zrobić łóżko, nie? Okej, dobra. Możemy tam chyba wbijać. Nie wiem, czy tam będzie jakaś wieża, czy nie, bo teraz już jestem trochę lepiej wyposażony, mam ten żelazny miecz, więc wydaje mi się, że mam jakieś szanse tutaj w starciu z nimi i mogę ich zabić. Czekajcie sobie. Tylko ekran trochę rozjaśnię, bo nic tutaj nie widzę na tym czarnym biomie. Mm, tu nic nie ma. O! Spadłem, bym sobie kolana połamał. Okej. Fuck! Nie chciałem tu wpaść. To wygląda trochę jak taki... Mm, cave, jo? Czy nie? Tak, to, to jest cave w ogóle. Y, czekajcie, bo ja w ogóle jem nie to, co powinienem. Mm, muszę się najpierw podsadzić, żeby stąd wyjść, bo nie chcę po cave'ach tutaj latać. To może być ciężko. I polecimy gdzieś tutaj, nie wiem, czy znajdę jakąś wieżę. To akurat są drzewa już tam z tego... Chyba ala Gondoru. Nie wiem, mówi się, że tutaj gdzieś też będzie boss i... Powinien być gdzieś tutaj. Co nie było, gdybym go <laughs> znalazł. Ale wątpię, żebym go tutaj tak szybko odnalazł. Tym bardziej, że ja już te... krążę tutaj kolejny odcinek w poszukiwaniu kogokolwiek. A najgorzej mam chyba z hobbitami, których ostatnio szukałem z grubo ponad pół godziny. To chyba do godziny prawie, że dochodziło. Więc ciężko <laughs> będzie ich znaleźć. Ale znalazłem tutaj wioskę, gdzie jest jeden zły. I to jest Gornak, The Orc, Mercenary. Kto? To kurwa, bo mnie zniknął. Okej, i on mnie nie bije, z czego możemy zauważyć. Looks like... Zamknij ryj! Już mi życie układał, chamie. A jaki twardy, nie? Ej. Długo walczył. Czekajcie. Nie ma. Tutaj ciekawe, czy coś znajdę w tych skrzynkach. Zawsze mam nadzieję, że jednak może coś takiego fajnego, coś czego... O! Small punch.
Pouch. Nie wiem, coś, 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 nie wiem, nie wiem co to jest. Polecimy. Hmm. Tam jest jeszcze jedna wioska. O! Są dziury same, nie widać tego po prostu. Polecimy sobie jeszcze tutaj. Do tamtej wioski, może tutaj coś znajdę. A zawsze jest to jeszcze jeden ubity tutaj ten łeb. W ogóle mam achievementy. I... I mam już wzięty ten, że mam pięćdziesiąt e, na plusie. Mm, mam ten punch, a to już jest sto. Plus sto. Więc trochę tam jeszcze będę musiał tego zrobić. Czekajcie, jakie to są jeszcze achievementy. Troll House, Misty Mountain. A... W ogóle mam jeszcze ich jakby nie ten, nie odblokowanych, z czego ja tutaj zauważyłem. Nie wiem, nie wiem jak to działa za bardzo. Ale pójdziemy sobie tutaj i tego strażnika os y, ubijemy. Żeby zawsze mi tutaj trochę więcej punktów dał. On i tak nie będzie chciał za bardzo ze mną rozmawiać, bo mam rangę na plusie, <laughs> więc nie ma szans po prostu. Co to jest? Ja bym to chciał mi wziąć sobie. Wiecie, bo to może mi się kiedyś tam przydać. Potem sobie mogę pokminić, co to w ogóle jest i coś z tego zrobić. Okej. Jeszcze zabiorę to główienko i przeszukamy skrzynki. Bo tutaj zauważyłem, że tak jak znalazłem teraz ten small punch, to akurat mi achievement jeden wskoczył, więc może bym znalazł jednak coś fajnego tutaj. O, to jest duży już taka ta sakwa. Okej, jeszcze to jest chyba jeden <clears throat> namiot. I możemy lecieć. Tam jest jeszcze więcej tych, tych, tych wiosek, ale nie chce mi się tam kurczę lecieć, bo... No bo to bez sensu trochę, tak? Lepiej by było, gdybym znalazł e, te, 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 te pieprzone trole. Znaczy nie trole, tylko hobbity. Wiecie co? Tutaj jest ten las taki duży, jak możecie zauważyć. Nic nie widzę. Tutaj jest tak cholernie ciemno. Wieża łóżko, ale nie chcę go teraz tutaj robić. Chociaż, chociaż może, chociaż może sobie jednak go zrobię. E, tylko musiałbym zrobić jeszcze workbench. Czyli tak. Akurat idealnie mi starczy, nawet nie będę chyba musiał przerabiać sobie tutaj pali. Okej. I prześpijmy się. Ciekawe, czy coś mnie obudzi w nocy. Bo wiem, że jak się śpi na dworzu, to właśnie coś takiego może się stać, ale jednak nie. Łóżko zabiorę ze sobą. Chodź! Z zaskoczenia go wziąłem od tylca, no się zorientował. On do tej pory jeszcze jest zaskoczony. Okej, jeszcze troszkę. No dobra, i jest ubity. Mm. Nie mam tutaj nic, już nie znajdę w tych skrzynkach. Chcę pójść do tego lasu, bo wiem, że tu są jakieś takie pająki podobno. I jestem ciekawy, czy one mi się tutaj czytają? Czy bedo? Czy nie bedo?
No dobra, po małych problemach tutaj yy, z Minecraftem, który mi się wyłączył, trafiliśmy do lasu, w którym powinny być pająki, których nie ma. Mam normalnie ustawiony tutaj poziom na difficult, więc... Yy, znaczy na normal mam ustawione poziom trudności. Ale tutaj, no, ni chuja nic nie widzę, ni. Okej, słuchajcie, wiecie co? Ten odcinek troszkę już jednak trwa i zakończymy go w tym momencie i kolejny odcinek rozpoczniemy już nie od szukania w ogóle tych hobbitów, tylko ja po prostu pomiędzy odcinkami pójdę do tych e, trollów z kwadratowymi cyckami, tam dużymi stopami i tak dalej. I tam rozpoczniemy sobie normalnie już kolejny odcinek i będziemy wykonywać misję. Jeżeli się okaże, że jednak nic tam nie będzie ciekawego, to po prostu wyjdziemy z tego świata i zaczniemy nową przygodę, tak więc piszcie mi, czy takie coś wam odpowiada, żebym tak zrobił. Kolejny odcinek będę nagrywał prawdopodobnie już za chwilę, a kiedy się pojawi, to nie mam pojęcia. Eee, tak więc słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten... To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze odnośnie całej tej serii, modyfikacji kanału, o czym tylko tam e, chcecie, możecie kogoś pozdrowić w komentarzach nawet. Subskrybujcie mnie, jeżeli jeszcze tego nie robicie, wbijajcie na fanpage'a, polecam fajną grę w opisie i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się już w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć, pa pa.